Zaplątani w zioła zostali powołani rok temu przez Kasię.
Właściwie my tutaj sami powołaliśmy do życia <laughs> jakby Zaplątanych w zioła i zaczęliśmy się spotykać w lutym w tamtym roku, czyli to jest właściwie niecały rok. Pomyślałam sobie, że warto stworzyć taką grupę śląskich zielarzy, ludzi, którzy zajmują się naturą.
Zaplątane w zioła kiedyś odbywały się prywatnie w moim, w moim domu. Tu właśnie koleżanka zaproponowała taki pomysł, żeby coś takiego stworzyć. Tak zaczęliśmy to organizować i tu ja zajmowałam się stroną dekoracyjną, że tak powiem. No i tak, tak się zaczęło.
Podzwoniłam po znajomych, którzy <laughs> są blisko, oni do następnych. No i zaczyna, zaczęliśmy się spotykać co miesiąc.
Organizujemy warsztaty, spotkania ziołowe. Co dwa miesiące mamy tematyczne spotkania ziołowe traktujące o zdrowym trybie życia, o ziołach, o kosmetykach, o zmyśle węchu. I na nasze spotkania przychodzi coraz więcej osób, bo około już jest ich trzydziestu.
Do Zaplątanych w zioła zostałem zaproszony jako, jako uczestnik pewnego spotkania, a później zostałem zaproszony jako osoba, która razem prowadzi taką edukację dla osób chętnych. Promujemy właśnie zdrowy styl życia. Ja akurat w tej grupie no, głównie promuję, opowiadam o irydologii. Lubię się w tym posługiwać jakimiś materiałami obrazowymi, czyli albo slajd, albo prezentacje, bądź zdjęcia.
Dobraliśmy się tak, że każdy z nas kocha naturę, jest blisko niej, ale zajmuje się czym innym.
Też szukamy takich osób. Jeżeli ktoś jest chętny przyjść posłuchać, albo może ma coś ciekawego i chciałby też opowiedzieć o tym, co robi, to naprawdę zapraszamy. W tej chwili będziemy mieć te spotkania w bibliotece w Mikołowie na Karola Miarki pięć.
Mamy podobne marzenie, żeby na Śląsku zawiązała się grupa ludzi, którzy starają żyć się w zgodzie z rytmem natury, z ziołami i promujący zdrowy i naturalny tryb życia.
Jesteśmy stworzeni z natury, więc powinniśmy z tej natury korzystać. Jestem z wykształcenia chemikiem i skończyłam kurs zielarstwa i fitoterapii i zajmuję się tworzeniem kosmetyków naturalnych, maści leczniczych, mydeł.
No i robię również warsztaty. Wykonanie takich kosmetyków właśnie, trzeba się troszeczkę na tym znać, trzeba mieć wiedzę na temat ziół. Przeciętny kosmetyk masowej produkcji ma około dziewięćdziesiąt procent substancji syntetycznych w swoim składzie. My używamy tych kosmetyków mniej więcej pięciu, sześciu dziennie, każdy z nas używa, więc pomyślmy sobie, jaką liczbę substancji wsmarowujemy w siebie. Stąd zaczęłam wytwarzać kosmetyki z wysokiej jakości mm, olejów na zimno tłoczonych, które mają multum substancji czynnych, witaminy, enzymy, te, które wspomagają właśnie regenerację skóry, które nas odżywiają. No i zaczęłam stosować również zioła. Żeby wykorzystać zioła, to robimy maceraty ziołowe, stąd odzyskujemy substancje czynne. Z ziół świetnie nadają się właśnie do kosmetyków. Skład takiego kosmetyku jest krótki, a wszystko to pochodzi z natury. Skupiam się na maściach leczniczych, na tłuszczach zwierzęcych i oczywiście roślinnych. Ponieważ jestem nauczycielem w ogóle z zawodu, to dlatego robię warsztaty. Bardzo lubię właśnie przekazywać ludziom tą wiedzę i, i uczyć. Sami zaczynają robić i miejsca warsztatowe są różne, w zależności gdzie się zbierze grupa. Pomyślałam sobie, że warto stworzyć taką grupę śląskich zielarzy, ludzi, którzy zajmują się naturą i jakby szerzyć wiedzę na ten temat i tą ideę zbliżania się do natury.
Od siedmiu lat y, zgłębiam y, starodawną y, sztukę perfumiarską, y, czyli wykonywanie zapachów, perfum. Podstawą tego wszystkiego jest to, iż pracuję tylko i wyłącznie na naturalnych materiałach. Cóż to są te naturalne materiały? To są esencje z roślin, tak zwane olejki eteryczne, to są absoluty, to są woski roślinne, ale czasami również zdarza mi się pracować na materiałach zwierzęcych, jak wosk pszczeli czy ambra. Jest bardzo dużo literatury. Obecnie coraz więcej zawiązuje się szkół, gdzie można uczyć się sztuki perfumiarstwa klasycznego, naturalnego. Kiedy ja zaczynałam, było ciężko. W Polsce praktycznie nikogo nie było, gdzie mogłabym się uczyć. Zaczęłam się uczyć w Stanach perfumiarstwa ogólnego i naturalnego, i syntetycznego łączonego. I po kilku latach stwierdziłam, że chcę działać tylko i wyłącznie z naturalnymi materiałami, bo one mają życie, mają ducha, one całkowicie inaczej się układają.
Ja jestem z wykształcenia socjolożką, również antropolożką i mam taki dryg do prowadzenia badań. Najwięcej pozyskuję wiedzy, tłumacząc starożytne teksty. Uczę się, badam na przestrzeni wieków zapachy i bardzo dużo z nich na nasz czas współczesny odwzorowywuję. Oczywiście nie jest możliwe, żeby to zrobić jeden do jeden, ale to są moje interpretacje. Kiedy rozmawiam z bywalcami pachnących spotkań, no to najczęściej z naturalnych zapachów jako kulturę to znamy kadzidło z kościoła i kompletnie też nie wiemy, cóż ono takiego symbolizowało. Z tego to wynika, to oprę się na tym, ponieważ żyjemy w mieście, bo myślę, że inaczej jest, kiedy ludzie żyją na wsi i mamy bardzo szybkie tempo życia. Większość z nas pracuje na bardzo szybkich obrotach, gubimy siebie. Ludzie bardzo chcą do swoich wnętrz cytrusy, leśne zapachy, chcą mieć do czynienia z naturą. To teraz właśnie wraca, ludzie są tego ciekawi.
Ja jestem z lnem od rana do, do samego wieczora i w nocy. Zawsze mam ubrania lniane. Moja garderoba to są wyłącznie ubrania lniane, wełniane jeszcze do tego. Poprzez biżuterię lnianą po prostu moje życie jest całe we lnie. Od małego mieszkam na wsi, także natura zawsze mnie otaczała i to zawsze jakoś mnie ciągło do tej natury. Początek to były raczej dekoracje naturalne, robione dla przyjaciół. No a tak właściwie do ubrań lnianych to namówił mnie syn. No i spróbowałam swoich sił, zaprojektowałam koszulę. Teraz przygotowuję projekt bielizny nocnej. Pościel właśnie len otacza nas we wszystkich, wszystkich dziedzinach, w sypialni, w kuchni, w pokoju, w łazience, przez ręczniki lniane, jakieś tam ozdoby, dodatki. To są ubrania, które przede wszystkim nie zatruwają środowiska. To są ubrania, które możemy nosić latami, są bardzo mocne, wytrzymałe. Po zużyciu można jeszcze je przetworzyć, bo można zrobić z nich ścierki, no obojętnie co. Potem wyrzucamy takie ubranie na przykład na kompostownik i, i to jest biodegradowalne.
W lnie się czuję tak, że w lato chłodzi, a zimą jest odczucie ciepła. Jest moda na naturalność. Ja osobiście nie lubię tego, tego słowa moda. Mi się wydaje, że przez modę i przez, przez trendy zatracamy swoją indywidualność. Przez to, to, to co nam narzucają. Także każdy powinien według siebie nosić to, co, to, co czuje.
Pracuję zawodowo jako irydolog, prowadzę gabinet, jestem też naturoterapeutą oraz fitoterapeutą zielarzem. Irydologia jest to sztuka czy umiejętność odczytywania z oczu, głównie z tęczówek oczu, pewnych znaków, które się zapisują, które informują irydologa o pewnych procesach, które zachodzą w organizmie. Irydologia pomaga lekarzom czy naturoterapeutom właśnie w rozpoznaniu stanu organizmu. Wtedy odpowiednio wcześniej wiem, jak zareagować, jakie działania podjąć, żeby te pewne zagrożenia po prostu odsunąć. Rzeczywiście jest to metoda, na której lekarz nie powinien polegać w całości, natomiast jest bardzo przydatnym narzędziem, które już ukierunkowuje do dalszych badań. W Polsce irydologia jest stosunkowo mało znana, natomiast na przykład w Niemczech ponad tysiąc sześćset lekarzy zajmuje się irydologią i wspiera się nią jako narzędziem diagnostycznym. Na przykład w Rosji już pod koniec dwudziestego wieku irydologia została wprowadzona na uniwersytety medyczne, gdzie jest wykładana jako przedmiot medyczny. W związku z tym powstało tam chyba najwięcej fachowej literatury poświęconej irydologii. Podobnie na Węgrzech irydologia jest bardzo znaną dziedziną diagnostyczną stosowaną przez lekarzy. Kiedy odkryję jakiekolwiek nieprawidłowości w organizmie, to wszystko zależnie od tego, z czym są one związane, bardzo często kieruję taką osobę na dalsze specjalistyczne badania, na przykład laboratoryjne, obrazowe, bądź kieruję do danego specjalisty, jeśli tego sprawę wymaga. Natomiast w przypadku chorób szczególnie przewlekłych, chorób cywilizacyjnych, bardzo często proponuję sprawdzone, bezpieczne i skuteczne terapie ziołowe.